Cześć! Z tej strony Błażej z kanału BricKowski, a dzisiaj przyszła pora na długo wyczekiwany haul na moim kanale, czyli zakupy z LEGO House z sierpnia 2022 roku na 90-lecie firmy LEGO. Zapraszam do oglądania! Słuchajcie, plan na ten odcinek jest prosty. Najpierw mam wam w zamiarze pokazać zawartość tej wielkiej torby, ponieważ tam są największe zestawy, które też się wpasowują w klimat LEGO House, którego kupiłem też nie w LEGO House'ie samym, ale przysłano mi go podczas pandemii. Była taka akcja jednorazowa, gdzie mogłem kupić ten zestaw online i właśnie mi go przysyłano. Także to na pewno jest coś fajnego, dlatego postanowiłem już go na pierwszy kadr tutaj wysunąć. No a tą drugą torbę zajmiemy się nią później, kiedy już wam pokażę zawartość tej, to przejdziemy na mój stół recenzencki, że tak powiem, no i tam już bliżej to wszystko wypakuję. Słuchajcie, także najpierw tą torbę sobie na bok wezmę, żeby nam już nie przeszkadzała i żeby były miejsce na te dosyć spore jednak zestawy, które znalazły się w tej torbie. No i teraz będę powoli z niej wyciągał. Ogólnie w środku są 4 zestawy i za chwilę zobaczycie jakie. Oczywiście raczej chronologicznie sobie pójdziemy. Pierwszym zestawem, jaki sobie zakupiłem, słuchajcie, jest to drewniana kaczka z LEGO House. Tylko i wyłącznie w tym miejscu można ją zakupić w LEGO Store. Oczywiście nie musicie kupować biletu, żeby ją, że tak powiem, zakupić tam, bo sklep jest ogólnodostępny nawet dla tych, co nie mają biletu do LEGO House. Taka informacja dla tych, co nie wiedzą. Pierwszy zestaw z unikalnej oczywiście edycji i też mi się udało, słuchajcie, ten zestaw dorwać z autografem, ponieważ byłem właśnie w drugi dzień, kiedy LEGO House był otwarty, bo ja tam byłem na 2 dni, słuchajcie. No i były ku mojej uciesze też kaczki już w ten drugi dzień, jak byłem z autografem, słuchajcie, projektanta, także naprawdę jest coś genialnego. Pokażę wam też później na biurku jeszcze jeden taki fant, który udało mi się zdobyć i jest to dosyć coś unikatowego. Wydaje mi się, że na to nigdy nie wpadł przede mną, chociaż nie wiadomo tak naprawdę. Na pewno nie widziałem czegoś takiego na chociażby YouTubie. Wydaje mi się, że to fajny smaczek jest, ale to oczywiście później wam pokażę. Tył opakowania oczywiście jest to replika tej starej kaczki i jest to coś genialnego właśnie w dniu 90-lecia firmy LEGO udało mi się ten zestaw zakupić, także tym bardziej podwójna satysfakcja mnie tutaj czekała w ten dzień. No i słuchajcie, skoro kupiłem kaczkę, to też nie mogło zabraknąć drugiego zestawu z limitowanej edycji, czyli maszyny, słuchajcie, do wytwarzania klocków. Jest to zestaw w tym momencie, z tego co już wiadomo mi, niedostępny w LEGO House, ponieważ został on wyprzedany. Nie wiem, czy on ma zamiar wrócić, bo w sumie jest to drugi zestaw z kolekcji. Pierwszy nadal się trzyma, ale drugiego już na ten moment nie ma, więc mogę się, że tak powiem, szczycić czymś unikatowym w mojej kolekcji, tak trochę. No i oczywiście w 1 do 1 klocek tutaj, który jest lekko niewidoczny, ponieważ Kadr się skończył. O, tutaj nadrukowanego zestawu z klockami z LEGO House. Naprawdę bardzo ładna wytłaczarka. No i słuchajcie, od tyłu prezentuje się zestaw w taki oto sposób. Mamy też wcześniejszy set, czyli kaczkę, która wyszła w 2020 roku. No i ten w 2021 roku. Co roku około w marcu coś takiego LEGO stara się te nowe zestawy z LEGO House nam tam dostarczać, także to jest coś fajnego, ponieważ no w jakimkolwiek nie bylibyście czasie w tym LEGO House'ie, to coś tam unikatowego na pewno możecie zakupić oczywiście, bo raczej zapotrzebowanie jest na tyle duże, że tam te zestawy zawsze są i nie ma takiego czegoś, że załóżmy nie byłoby ani jednej kaczki w jakiś dzień, tylko raczej starają się te zestawy tam naprawdę mieć spoko zaopatrzenie. Dalej może sobie jakoś tą torbę, słuchajcie, na bok wyrzucę, żeby już nam nie przeszkadzała i z niej właśnie w tym momencie wyciągam, jak się pewnie większość z Was domyśla, trzeci zestaw, który jest unikatem dla LEGO House. No stwierdziłem, tak naprawdę to najbardziej podoba mi się zestaw z kaczką, nie ukrywam. Te dwa już oczywiście mniej, ale stwierdziłem, że naprawdę, jeśli jadę tam tak naprawdę raz na może i 10, może i 5 lat, coś takiego, to stwierdziłem, że warto jednak kupić wszystko unikatowe, co tam jest dostępne. No bo słuchajcie, zobaczcie, jak to pięknie się prezentuje teraz na kadrze. Te pudełka, te zestawy wszystkie unikatowe z tymi właśnie podpisami unikatowymi również genialnie się moim zdaniem prezentują. No i kupiłem je w sumie tak głównie dla kolekcji, nie dla jakiejś tam, bym powiedział, sympatii wobec danej budowli. No bo ten stolik jakoś mega mnie nie zachwycił, ale mówię, dla kolekcji bardzo warto. Zauważcie też, że numery zestawów się tak zaczynają, tu jest, kończy się na 1, tutaj się kończy na 2, tu kończy na 3. I oczywiście w tym roku wyszedł Pirat jako czwarty zestaw unikatowy i pewnie on też się kończy jako 40504. Także to na pewno będę musiał sobie nadrobić. Nie wiem, kiedy <laughs> następny raz będę w LEGO House'ie, ale na pewno będę ten zestaw chciał mieć, no bo jednak od pierwszego mi się udało wszystko na razie do trzeciego mieć, więc wydaje mi się, że warto coś takiego kolekcjonować. No i słuchajcie, czwarty zestaw, co prawda pudełkowy, ale taki skromniutki. Jest to zestaw z Legolandu. Miła pani mnie wpuściła na ostatnie dosłownie jakieś pół godziny do Legolandu, tylko i wyłącznie do sklepu. No i słuchajcie, zakupiłem sobie taki zestaw jako pamiątkę z, bym powiedział, 2014 roku, bo wtedy też byłem w Legolandzie. To było już prawie 10 lat temu w sumie na ten czas. I wtedy pamiętam, że taką właśnie tutaj zabawą się bawiłem w realnym życiu, że tak powiem, bo to jest mini model, który przedstawia tą atrakcję z Legolandu. I pomyślałem, żeby sobie takie coś na pamiątkę zakupić, bo wtedy tamtego zestawu jeszcze nie było, te 10 lat temu, a teraz wypuścili taki zestaw, więc pomyślałem, że to będzie taka mikropamiątka właśnie z tego parku rozrywki. No i zobaczcie sami, no ja teraz spojrzałem na kamerę i naprawdę bardzo mi się podoba ta sceneria, którą tutaj teraz ułożyłem. Oczywiście lecimy do mniejszej torby, bo tam też jest masa, masa dobroci. Okej, słuchajcie, ustawiłem sobie bardziej dogodny kadr, żeby wam pokazać te pomniejsze rzeczy, bo jest ich tutaj bardzo dużo, jak widzicie, już kątem oka, ale najpierw te dwie rzeczy takie mniej klockowe, bym powiedział, bo pierwsza to jest taka pamiątka, słuchajcie, z moim unikatowym ułożeniem klocków 6 2x4. Jest tutaj właśnie numer kombinacji, moje imię i data wizyty w LEGO House. Wydaje mi się, że to jest jedna z lepszych pamiątek, jaką właśnie stamtąd przywiozłem, no bo jednak widać, że tam byłem idealnie w dzień, słuchajcie, 90-lecia firmy. No i też jest numer kombinacji, jak i moja unikalna kombinacja, która się nie powinna nikomu powtórzyć, ponieważ to maszyna jakby ją generuje i te, które się już wygenerowały, to nie mają prawa po prostu się jakiejś innej osobie powtórzyć. Tak to tam działa, także to jest naprawdę bardzo fajna pamiątka. I pamiątka, o której wspominałem, pomyślałem sobie, że wezmę kilka tili 2x4, słuchajcie, bo słyszałem, że sporo projektantów się tam właśnie przemieszcza po LEGO House i nie tylko, w całym Billund ogólnie. I akurat, słuchajcie, udało mi się spotkać projektanta kaczki, właśnie, którą pokazywałem wam wcześniej na poprzednim kadrze. I jest to identycznie ten sam autograf, co na tym pudełku i podpisał mi się ten projektant właśnie na tym tilu, ponieważ go poprosiłem. I słuchajcie, zrobiłem sobie taką właśnie prowizoryczną gablotkę, żeby tego tuszu z markera w jakiś sposób nie uszkodzić i żeby to właśnie było taką swoistą, nie wiem, eksponatem, takim swoistym eksponatem właśnie w mojej kolekcji. Wydaje mi się, że to jest naprawdę coś świetnego. Nawet powiem szczerze, że jestem pełen podziwu, że ten projektant właśnie umiał się na takim małym tilu podpisać, bo to jest naprawdę dosyć skomplikowany autograf. To jest Jamie Wheeler, taki projektant, który chociażby właśnie tą kaczkę jako jeden z dwóch projektantów zaprojektował, także naprawdę to jest, wydaje mi się, naprawdę genialna pamiątka z tego wyjazdu. No i słuchajcie, zabieramy się za to, co kupiłem sobie ogólnie w LEGO House. Wziąłem sobie taki komplet klocków z Duplo. To są moje pierwsze klocki Duplo, słuchajcie, w kolekcji. Je można było wyciągnąć jakby z pudełka przy wyjściu już z samego LEGO House. Też kupiłem sobie taki magnes w Legolandzie. One były na przecenie dosłownie chyba tam po, nie pamiętam ile, chyba 20 koron, coś takiego, tak mi się wydaje. Albo po 10, już nie pamiętam, szczerze powiedziawszy. Też takie były zestawy z Xtra. Oczywiście to jest stan na 10 sierpnia 2022. Takie, słuchajcie, kompleciki tam kupiłem chyba po 25-30 zł, coś takiego. I kupiłem sobie takie bodajże dwa, ale już teraz nie pamiętam dokładnie. Zobaczymy jeszcze za chwilę, czy jeszcze jest jakiś komplet, ale wydaje mi się, że dwa kupiłem. Mamy 5 arkuszy naklejek, słuchajcie, i kilka klocków. To jest naprawdę coś genialnego dla twórców Lego Miast, także mówię, kupię sobie to, bo to już wyszło z produkcji i Ciężko to kupić, dostać w Polsce. Też kupiłem sobie taki magnesik, słuchajcie, z Lego House. Pomyślałem, że wszystkie te rzeczy, które są tam unikalne w pewien sposób dla właśnie Lego House sobie zakupię, no bo jednak tego nigdzie indziej już nie będę mógł zdobyć. Jest tutaj też taki mały komplecik do tworzenia zamówień, słuchajcie, w Miniszefie. Taki sobie jeden nieodpakowany wziąłem też do kolekcji. Rozdawali oczywiście w tamtym okresie też briki, słuchajcie, takie... Słuchajcie, to był chyba 2x2, też z okazji 90-lecia, nawet w Polsce w sumie, ale w tamten dzień też były rozdawane właśnie w Billund, także mam taki w swojej kolekcji również. No słuchajcie, mamy też, może tak lekko tą torbę wycofam z kadru, mapety, ponieważ tą serię kolekcjonowałem tak naprawdę gdziekolwiek się dało, a mianowicie i w Billund kupowałem kilka minifigurek, i w Poznaniu, w Gdańsku bodajże, w Warszawie, także to jest taka seria, którą kolekcjonowałem tak naprawdę po całej Europie, <laughs> tak mi się wydaje. Tutaj mam dwóch dziadków sobie tam, pamiętam, wybrałem w tych saszetkach, także spoko. No i słuchajcie, też słyszałem, że jest taka opcja, że w Legolandzie można było sobie te blisterki pakować do fulla i rzeczywiście tak można było. W dniu tam właśnie byłem 10 sierpnia i sporo osób widziałem, że tak robiło, więc też spróbowałem i rzeczywiście udało się takie coś kupić. Byłem tam dosłownie chyba 20 minut, więc miałem czas na skonstruowanie tak naprawdę jednego takiego blisterka i w sumie postaram się może na jakimś zdjęciu oddzielnym wam wrzucić, jak wyglądają te wszystkie elementy z tego jednego blistra. Za chwilę dosłownie, żebyście się już nie pogubili, bo jeszcze będą kilka innych blisterków. Słuchajcie, blisterek, a raczej polibag z klockami 2x4, ale w kolorze, znaczy no też w kolorze czerwonym, tylko że normalne, basicowe klocki. Mamy też polibag Lego VIP piracki. On był wtedy rozdawany do zakupów, także mam taki właśnie polibag również z Billund. Niestety wtedy już kryjówki, słuchajcie, nie było Forestmanów, ponieważ się wyprzedała. Trochę szkoda, no bo to jednak stolica klocków Lego, a już jej nie było, także szkoda, no sprzedawcy tłumaczyli się takim czymś, że sporo zestawów musieli rozesłać na resztę świata i że w Billund zabrakło. No trochę to im moim <laughs> zdaniem ten argument nie wyszedł, no ale trudno. Ja w tym czasie sobie wysypałem resztę rzeczy, które kupiłem w Billund, słuchajcie. Może wezmę te dwie rzeczy już na bok.
Dwie figurki z Minifigure Factory, no i dwa blisterki też z samego LEGO House. Dosyć ciekawe tam mieli części, na pewno te figurki z maseczkami genialne. No i można było sobie też brać po dwa akcesorium, z tego co pamiętam właśnie w LEGO House. Także nawet fajnie, bo w Polsce można oczywiście brać po jednym. No i też mamy, słuchajcie, no chociażby taki właśnie pokrowiec na gitarę. To jest coś genialnego moim zdaniem, bo to chyba występowało tylko w serii piątej minifigurek. No i naprawdę fajne, zauważcie, wyrazy twarzy, jak i elementy można tam było dorwać sobie. Także to jest coś fajnego. No i też właśnie zaskoczeniem były te xtra wszystkie zestawy. Nie wiem, czy to jeszcze jest dostępne, ale na tamten moment było ich jeszcze kilka tam. No i słuchajcie, dwa takie zestawy sobie kupiłem też, to było po cenie katalogowej w sumie, także spoko. Jedzenia, słuchajcie, legowego, bo to też już na tamten czas było w Polsce chociażby niedostępne po normalnych cenach. No i słuchajcie, zbliżamy się do końca tych małych rzeczy. Mamy sobie breloczek. W sumie wszystkie breloczki też kupiłem, które były unikalne. One kosztowały, nie pamiętam już dokładnie ile, ale jakieś 20-30 zł może za sztukę, wydaje mi się. No i słuchajcie, mam brika z nadrukiem LEGO House. To jest pierwszy brelok, który był tam unikalny. Drugim brelokiem jest właśnie taki chłopiec. Trzecim, słuchajcie, jest taka dziewczynka, dosłownie wręcz identyczna jak chłopiec, tylko oczywiście w barwach czerwonych. No i słuchajcie, pracownik LEGO House też jako czwarty breloczek, także wydaje mi się, że no fajna pamiątka, może niezbyt użyteczna, ale postanowiłem jednak kupić wszystkie te rzeczy, które są tam unikalne, bo pomyślałem, że tam już raczej długo nie zawitam. No i też, słuchajcie, figurka, którą dostawaliśmy przy zamówieniu małego zestawu dla juniorów, właśnie taką figurkę się dostawało i tu by nie było nic unikalnego, gdyby ta figurka, słuchajcie, z tyłu nie miała o właśnie takiego nadruku z napisem LEGO House, słuchajcie, i to jest coś, no wydaje mi się, najbardziej unikatowego w tej figurce, bo reszta to jest po prostu zwykłe klocki, bym powiedział, ale również ciekawe. No i słuchajcie, chyba najlepsze rzeczy, jakie udało mi się zdobyć, czyli figurki z Minifigure Factory. No i tutaj też sobie zabrałem kilka dosłownie akcesoriów do tych minifigurek. O, w taki sposób. Za chwilę Wam pokażę, co sobie nadrukowałem na tych elementach. No i słuchajcie, tutaj też o, w taki sposób prezentuje się druga minifigurka. No i chociażby z takich nakryć głowy jak o właśnie takie sombrero, takie afro, też genialne, albo tutaj od kapelusz od Leprechauna, czy coś takiego, czarownica, tors czarownicy, słuchajcie, główka czarownicy też, fajnie się to naprawdę prezentuje. Torsik Indiana, tutaj mamy też jakieś spodnie ubrudzone, Kilka naprawdę ciekawych główek tutaj do mojej kolekcji przywędrowało właśnie w tych maseczkach. Chciałem sobie ich wziąć dosyć sporo, ponieważ no one są tylko chyba były w szóstej serii minifigurek, tak mi się przynajmniej wydawało. No i jeszcze kilka nakryć głowy. Spodenki. O, też taka główka królika. Mamy też sporo tych kubków jednorazowych. Karty do wróżbiarstwa, siekiera i nakrycie głowy do policjanta. No i rzeczy, jakie sobie nadrukowałem, słuchajcie. Może Wam to pokażę chyba bliżej, lepiej na zdjęciu, ponieważ tutaj mi lekko ostrość się nie łapie, także zmieniam kadr i za chwilę Wam to pokażę z bliska.
I pierwszym nadrukiem, jaki sobie stworzyłem, to słuchajcie, oczywiście nazwa mojego kanału na briku 1x3. Trochę ubolewam, że on jest 1x3, bo jednak wolałbym, żeby on był parzyście, że tak powiem, study, żeby miał, bo jednak by się go dało w różnych miejscach lepiej chyba wkomponować, no ale już trudno, wiadomo, że każdy brick taki jest i w takich wymiarach to robią. Także chciałem sobie nadrukować własną nazwę kanału, ponieważ sądziłem, że to będzie najbardziej, że tak powiem, odpowiednie właśnie na takiego bricka. No i słuchajcie, też był unikatowy nadruk właśnie w okresie 90-lecia klocków LEGO. Tutaj mamy na torsie nadrukowane 90 Years of Play oczywiście. No i na tyle klocka, jak i torsiku mamy nadruk LEGO House, który był domyślny dla każdego nadruku i nie można było go zmienić, zawsze był LEGO House z tyłu. No i słuchajcie, na tyle właśnie torsu nadrukowałem sobie kaczkę, która jest symbolem właśnie takiego, bym powiedział, historii firmy LEGO. No i oczywiście 10 sierpnia i 1932 rok do 2022 rok i jest napisane, że LEGO 90 Years. Także wydaje mi się, że to jest naprawdę coś genialnego. Tak chciałem sobie to zaprojektować, żeby to właśnie była taka pamiątka na 90-lecie. A drugi torsik, słuchajcie, jest taki, bym bardziej powiedział, ogólny, ale równie fajny. Nadrukowałem sobie Billund 2022, ponieważ moje imię zawierało polskie znaki i sądziłem, że będzie to słabo wyglądać właśnie, a nie można takich było tam właśnie użyć w tym kreatorze. No i nadrukowałem sobie też Billund 2022, no i taką mapkę Billund, znaczy mapkę Danii, która pokazuje, w którym miejscu dokładnie znajduje się LEGO House. No i od tyłu również nadruk LEGO House, no bo tak jak mówię, był on domyślny, no i kilka mniejszych nadruków. Głównie właśnie LEGO House, nadruk z tyłu koszulki, on jest bardzo podobny do tego, co miałem właśnie w tym kucharzu na tyle, ale jeszcze dodałem sobie po prawej, jak i po lewej stronie takie emblematy właśnie, które przedstawiają chociażby drzewo kreatywności, jak i napis, który mówi, który jest po duńsku oczywiście i jest tam napisane, że tylko najlepsze jest wystarczająco dobre, czyli takie przewodnie hasło firmy LEGO, także tak się prezentują te dwa torsiki obok siebie. Oczywiście jestem bardziej zwolennikiem tego pierwszego raczej, bo jest on taką pamiątką swoistą, właśnie ukierunkowaną w ten konkretny dzień, w którym tam byłem. Także w taki sposób. No i jeszcze chciałem się Wam pochwalić, że zdobyłem do paszportu unikatową pieczątkę właśnie z LEGO House. Była to jedyna unikatowa pieczątka. No i tutaj macie lekki spoiler, czego możecie się spodziewać też na kanale jako coś w postaci vloga, jak i haulu zakupowego. Także wydaje mi się, że to by było na tyle, ale jeszcze mam dla Was taki mały bonus, gdzie pokażę Wam wszystkie zakupy na jednym kadrze, jak się prezentują, plus jeszcze jedną przesyłkę, która niedawno do mnie przybyła i postanowiłem, że warto by to było pokazać na filmie.
Słuchajcie, zapowiadany bonus jest naprawdę spory, dlatego musiałem pokazać Wam go na innym kadrze niż wszystkie zakupy z LEGO House, które widzieliście przed chwilą. No i sobie już go naciąłem, żeby tylko podnieść pokrywę i pokazać Wam, co się w nim kryje. Oczywiście w tym kartonie od przesyłki. Pewnie sporo osób się domyśla z Was, które na live'ach uczęszczają dosyć często, jaki tam zestaw w środku jest, ponieważ do mnie przyszedł on około 2 tygodnie temu, może 3. No i słuchajcie, zamówiłem go tak naprawdę w maju 2022 roku, więc wydaje mi się, że w tym momencie już dla każdego będzie jasne, co w nim jest. No i słuchajcie, w środku wypadło oczywiście <laughs> zabezpieczenie po dwóch stronach zestawu. Jest plac budowy z Bricklink Designer Program. Jest to zestaw, który naprawdę chciałem mieć w kolekcji, no bo jednak, tak jak wiecie, buduje miasto Lego i wydaje mi się, że będzie się on prezentował naprawdę w mojej makiecie miasta bardzo fajnie, ekskluzywnie, no i też bym powiedział ciekawie, no bo ten dźwig jednak można sobie też podwyższyć. Słuchajcie, kilka takich paneli sobie już zakupiłem do podwyższenia tego dźwigu, żeby on był wyższy. No i ten budynek będzie w budowie jako taki drugi wieżowiec obok, blisko tak naprawdę może w towarzystwie Daily Bugle gdzieś go umieszczę. No i słuchajcie, tył opakowania, w środku nie ma instrukcji, oczywiście zestawów jest 10 tysięcy na cały świat wyprodukowanych, także jest to produkt naprawdę, wydaje mi się, ekskluzywny. No i od tyłu wygląda to w taki oto sposób. Figurek jest chyba dosyć sporo, bo chyba około 6, może 7, coś takiego. Nie jestem w tym momencie pewny. No i co? I na pewno nie mam zamiaru tego zestawu sprzedawać, tylko sobie go, słuchajcie, otworzę, no bo jest to, wydaje mi się, że warte przyjrzenia się na kanale, jak i w mieście samym, żeby to umieścić i zobaczyć, jak to się będzie prezentować w jakimś narożniku. No i napiszcie tak naprawdę, co sądzicie o tym dzisiejszym haulu, czy takie długie filmy Wam przypadły do gustu, bo teraz widzę mniej więcej, ile to mi zajęło nagrywanie tego wszystkiego, czyli omawianie zestawów z LEGO House, jak i właśnie tego bonusu. No ale dawno nie było filmu, także postanowiłem Wam nagrać taki dłuższy materiał, żebyście mieli co oglądać. Także <laughs> napiszcie jeszcze raz, co sądzicie o tych moich zakupach i jakie zestawy może chcielibyście w swojej kolekcji z nich mieć, a może jakieś posiadacie. Także czekam na Wasze komentarze, a ja się z Wami teraz żegnam. Do następnego, do zobaczenia i cześć!